Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Złotówa i w dzisiejszym odcinku muszę z wami trochę porozmawiać niestety, bo nie będą pojawiały się odcinki. Tak, nie będą pojawiały się odcinki z powodu takiego, iż moje gardło trochę umiera i nie mam, żeby odcinków jakiś na zapas czy coś. Ten odcinek pewnie się i tak pojawi w sobotę, żeby zastąpił tam wszystkie odcinki, które były. No i tak, ale i tak jak mówię, jak na razie moje gardło umiera, więc nie będzie żadnego odcinka, po prostu nie jest to spowodowane czymś, żadnymi rzeczami, które możecie sobie myśleć, nie, nie, nie. To jest po prostu, że tak powiem, no po prostu no od dużej, no ojejku, no po prostu no, boli mnie gardło, po prostu boli mnie gardło bardzo i no. No i nie będzie odcinków niestety, ale jak już na pewno wszystko się polepszy, to odcinki powrócą do normy, więc chciałem was poinformować. Yo!